Siemanko, z tej strony Piotrek, witam Was na kanale Crocodile Bushcraft. Jak widzicie, piękna pogoda dopisuje. Postanowiłem dzisiaj wybrać się na małe biwakowanie, a raczej leniuchowanie, bo cały dzień sobie leżę w hamaku, czytam książkę, odpoczywam sobie. Dzisiejszy film będzie na temat mojego E D C, ponieważ kilka osób pisało do mnie, czy to w komentarzach, czy często też w jakichś tam prywatnych wiadomościach, o pokaż, pokaż, co tam tachasz w kieszeniach na co dzień. E D C, czyli Everyday Carry, na polskie przerobione przez Marka ekwipunek dźwigany codziennie. Są to rzeczy, które nosimy na co dzień, które są nam niezbędne w pracy, w domu, no może w domu to trochę za bardzo poleciałem, ale ogólnie na co dzień. Ja swój zestaw, swój organizer biorę naprawdę wszędzie. Zabieram go do pracy, zabieram go jak idę z dziewczyną na spacer, zabieram go jak idę gdzieś do znajomych, zabieram go jak idę na grilla. Zawsze przy sobie noszę pewne rzeczy, bez których jakby no pewne sytuacje mogłyby stać się niewygodne. Dziś chciałbym Wam pokazać właśnie moje E D C, co w, niego, w jego skład wchodzi, w czym to przenoszę. Zachęcam Was do oglądania. Mój pakiet <laughs> przenoszę w takim najprostszym organizerze. Kupiłem go kiedyś, jak byłem w Polsce na wakacjach, kosztował mnie tam, nie wiem, jakieś śmieszne pieniądze. Tak naprawdę to bazuje albo na tym, albo na nerce, nie żadnej taktycznej, tylko po prostu North Face'a w kolorze bardzo jaskrawym, pomarańczowym, który dostałem, którą dostałem od mojego przyjaciela kiedyś na urodziny. Także tutaj jest cała baza, serce jakby. Portfel jak portfel, cioram go, to jest ten G tysiąc z znanej firmy z lisem. Wcześniej miałem jakiś skórzany, no to są akurat rzeczy wymienne w zależności od, od gustu tak naprawdę.
Akurat słoneczna pogoda, więc myślę, że zawsze przy sobie mam okulary, ale to też jest troszeczkę naciągana kwestia typu pasek <laughs> albo no nie wiem, spinka do krawatu, to jest tam wiadomo. Z czym się nigdy nie rozstaję? Nie rozstaję się nigdy z zapalniczką, ponieważ jestem osobą palącą. Dzisiaj akurat mam zapalniczkę Zippo benzynową, którą bardzo lubię, którą również dostałem od mojego przyjaciela w tamtym roku na urodziny. Jak nie mam zapalniczki, to noszę zapałki. Jestem osobą palącą papierosy, palę też, pykam sobie fajeczkę, więc w zależności. Za chwilę przejdziemy do tego, co przenoszę w moim organizerze i omówię krok po kroku, co tutaj się znajduje. Czyli tak, tak jak mówiłem, portfel, w portfelu noszę naprawdę to, co się nosi w portfelu, czyli jakieś e, e, pieniądze, paragony, bzdury, kartę, dokumenty, bilon. E, to jest jakby jasne, tak jak mówiłem, Zippo z bardzo ładnym e, grawerem, e, okulary przeciwsłoneczne, no ale to jakby e, nie jest, nie jest e, tak moim zdaniem ścisłym takim ekwipunkiem dźwiganym codziennie. E, czyli tak, organizer, tak jak mówiłem, e, z przodu naszywka, co kto lubi, wiadomo. I teraz tak, mm, otwieram e, i tak, tutaj jest e, pierwsze jest krzesiwo. E, krzesiwo jest ze mną e, zawsze, ale no nie sądzę, żeby w jakimś tam e, miejskim pościgu było nam potrzebne, e, tym bardziej, że jest tutaj e, zapalniczka, więc myślę, że to jest bardziej chyba w tym przypadku akurat, jeżeli nie wybieram się do lasu, tylko jestem w pracy, czy, czy idę gdzieś po prostu z dziewczyną na spacer, to jest ze mną, ponieważ jest zawsze ze mną, a tutaj akurat bardziej chodzi o wyjście do lasu. Długopis, bo dużo piszę, notuję. Myślę, że każdy gentleman powinien mieć przy sobie długopis. Tutaj są szczepione jedną trytytką kilka właśnie trytytek. Jest to rzecz, której bardzo często używam w pracy, jak najbardziej często mi ratuje życie i, i nie wyobrażam sobie, żeby u mnie, że tak powiem, w kieszeniach mogło tego zabraknąć. Tutaj jest składany nóż firmy Leatherman C trzydzieści trzy X. On tutaj jest z karabinkiem, ale Tak naprawdę to nie, niekoniecznie ten nóż musi być ze mną, ponieważ mam ich kilka. Akurat też w kieszeni mam taki chiński oto folder. Także nie musi to być akurat ten Leatherman, zawsze jest tutaj w tym organizerze jakiś nóż. I teraz tak, tutaj mam mini kabel do powerbanka, który jest tutaj, dziesięć tysięcy pojemności, nigdy mnie nie zawiódł, zawsze jest naładowany, przynajmniej do jakiegoś stopnia, do połowy, ale jest, ponieważ po pierwsze na kanał kręcę filmy telefonem, po drugie często używam telefonu, po trzecie, no tak jak mówię, jest to rzecz, która często ratuje gdzieś tam w miejskiej komunikacji czy w plenerze nam kontakt ze światem. Tutaj jest latarka Astrolux. Jest to mała latareczka poręczna, jakby się tam gdzieś, nie wiem, światło na klatce popsuło, albo nie wiem, w piwnicy, albo po prostu coś tam gdzieś wpadnie w miejsce mniej widoczne, to też zawsze może nam to uratować sytuację. Tutaj mam karabinczyk, ponieważ czasami ten, ten organizer jest przypięty gdzieś, czy to do jakiejś torby, czy to do jakiegoś pasa przy plecaku, więc też się często przydaje. Tutaj mam gwizdek, to też bardziej z myślą o, o lesie, jakby jakaś sytuacja awaryjna była, trzeba by było wezwać pomoc, zawsze, zawsze to jakoś nam może pomóc. Także tak, gwizdek sobie spoczywa tutaj, na nim jest ten karabinczyk i przejdziemy do... Tutaj jest taka mała komora, w której mam plastry, kilka leków, waciki do odkażania ran. Mam tutaj baterię zapasową do latarki i stopery. Stopery, ponieważ często śpię no na przykład w lesie, no na przykład z kolegą, który chrapie, no na przykład mewy zaczynają drażnić nad ranem, jak chce się wyspać w hamaczku, więc po prostu noszę ze sobą, nauczyłem się stopery. To by było jakby jasne. Tutaj w tej kieszonce mam kawałek parakordu. Też powiem Wam szczerze, że przydał mi się parę razy. Trochę kiedyś się z tego nawet podśmiewywałem, że ludzie noszą ze sobą sznurek, ale jak kiedyś powiedziała mi pewna osoba, mając sznurek i jakikolwiek scyzoryk, jesteśmy w stanie sobie poradzić w każdej sytuacji. Więc wziąłem sobie to do serca. Tutaj w tej kieszeni, oj trochę mi tutaj na tym konarze ciężko wyciągnąć, mam szczelnie zamknięte e, zapałki, ponieważ tak jak mówiłem, e, palę też fajkę, więc e, jakby to jest zrozumiałe. Tutaj mam zapałki e, i kawałek draski, ale można takie pudełko fajnie wykorzystać na przykład na leki, czy jakieś takie rzeczy, które byśmy nie chcieli, żeby nam zamokły. Tutaj jest też niby jakieś krzesiwo, ale to mi naprawdę nie jest potrzebne. W kolejnej komorze mam multitoola firmy Bahco. No, jest to standardowy multitool bez żadnych super bajerów, ale powiem Wam szczerze, że naprawdę polecam każdemu noszenie toola ze sobą, ponieważ naprawdę bardzo często z niego korzystam. Jest tutaj otwieracz, jest jakiś pilnik, jakaś piłka, czy to scyzoryk, czy, czy śrubokręt, ale najczęściej jednak te kombinerki tutaj są w użyciu. Dlaczego akurat taki? Bardzo popularny jest Leatherman, wiadomo, ja też bardzo szanuję tą firmę, ale akurat ten, ten multitool dostałem pod choinkę w firmie, więc, więc został. A że na niego nie narzekam, jest sprytny, więc naprawdę, naprawdę sobie go cenię. Tak wygląda mój zestaw. Coś pominąłem? Nie, raczej nie. Oj, spadło. Mm, także tak. Cóż mogę dodać? <laughs> Tak wygląda zestaw, który dźwigam ze sobą na co dzień, który dźwiga ze sobą na co dzień Crocodile Bushcraft. Zachęcam Was do tworzenia własnych zestawów. Jest teraz swego rodzaju na to moda. Ludzie dobierają zestawy E D C kolorystycznie. Ja też mam swój ulubiony pomarańczowy set. Tak jak mówiłem, tutaj te rzeczy, które są, to jest jakby moja baza. Rzeczy, które jakby dochodzą do tego, to jest tylko moje widzimisię. Nikt mi tego nie może zabronić. Jeżeli ja z tego korzystam, to, to jak najbardziej może, może się to tutaj znaleźć. Ja moje E D C noszę ze sobą codziennie. Jeżeli nie przy pasku, bo nie chcę wyglądać na jakiegoś taktycznego świra, który przynosi ze sobą jakieś dziwne sprzęty, to noszę to po prostu w torbie na ramię, czy, czy w plecaku miejskim. I teraz tak, żeby sprawa była jasna, co jeszcze chciałem powiedzieć, bo często oglądam zdjęcia zestawów E D C, wielu ludzi jakby interesuje się takimi rzeczami, bardzo mi się podobają noże, więc też śledzę poszczególne grupy w internecie i też tam często dodaję swoje graty.
Myśląc nóż w moim ekwipunku dźwiganym codziennie, myślę po prostu o jakichś pracach, które, które nim mogę wykonywać, typu coś przeciąć, rozciąć. Bardzo wiele ludzi zaczyna wrzucać jakieś kastety, jakieś takie mm, dziwne rzeczy służące do samoobrony bądź do ataku. Cóż chciałbym Wam tutaj powiedzieć, jako że prowadzę ten kanał. Pamiętajcie, że nóż ma być narzędziem. Nikomu nie życzę nigdy, żeby znalazł się w sytuacji, w której będzie musiał sięgnąć po nóż, jeśli chodzi o samoobronę. Oczywiście też mówię stanowczo nie, jeżeli ktoś sięga po taki nóż w celu zaatakowania kogoś. Pamiętajcie, że biorąc nóż do ręki, nawet jeśli chodzi o samoobronę, może się to źle skończyć dla Was czy dla innej osoby, czego nikomu bym nie życzył. Także powiem Wam szczerze, że mam bardzo wiele noży. Lubię, zbieram, kupuję, wymieniam się i bardzo rzadko, a właściwie chyba może nigdy mi nie przyszło przez myśl, że, że nóż jest to rzecz, którą można zrobić komuś krzywdę, czy, czy, czy nawet się bronić. Nie preferuję takich rzeczy, uważam, że nóż powinien zostać jak najbardziej tylko i wyłącznie narzędziem, które nam pomaga na co dzień. Cóż, mam nadzieję, że Wam film się podobał. Może nie był jakiś w stu procentach bushcraftowy. Chciałem Wam pokazać ten zestaw, jak prosiliście. Jeżeli macie ochotę, zapraszam, zróbcie zdjęcia swojego ekwipunku, który nosicie na co dzień. Możecie wrzucać w komentarzach u mnie na Facebooku Crocodile Bushcraft. Śledźcie mojego Instagrama, subskrybujcie mój kanał. Zapraszam do oglądania. Do zobaczenia na kolejnym wspólnym szlaku.